Halo, halo, dzień dobry, szczęść Boże. Idziemy dalej w naszej wędrówce ze świętymi w poznawaniu Maryi. Dzisiaj święty Bazyli Wielki, który mówi tak. Maryja jest jak kryjówka, w której zgromadzili się bez żadnego wyjątku wszyscy chorzy, biedni, porzuceni. Bóg dla nich otworzył to schronisko. Myślę, że każdy z nas bardzo lubi albo lubił bawić się w chowanego. To przynosiło dużo emocji, taki dreszczyk, że może nas ktoś nie znajdzie, że może jesteśmy w takim miejscu. Ale właśnie też to miejsce, w którym się ukrywaliśmy często, myślę, że Wam też, no mnie na pewno, dawało poczucie bezpieczeństwa i taką świadomość, że właśnie no nikt mnie tutaj nie znajdzie, tutaj nic mi się nie stanie i właśnie nikt, kogo sobie w pewnym sensie nie życzę, nie ma do mnie dostępu. I tak dzisiaj ten Bazyli właśnie, znaczy nie dzisiaj, tylko my dzisiaj to czytamy, on to już dawno powiedział, tak Bazyli właśnie określił Maryję jako kryjówkę, jako schronienie dla biednych, chorych, dla tych, którzy potrzebują właśnie tego, żeby się ukryć, żeby się schować w pewnym sensie, bo myślę, że każdy też z nas czasami ma takie dni właśnie, że się czuje albo chory, albo biedny, albo smutny, albo właśnie taki, że najchętniej schowałby się w kąt. Może wtuliłby się w kogoś, kogo bardzo kocha, przy kim czuje się dobrze i bezpiecznie. I właśnie takim kimś jest dla nas Maryja. Już wiele razy mówiliśmy o tym, że właśnie jest naszą mamą, do której możemy przyjść ze wszystkim, a dzisiaj słyszymy, że jest kryjówką, czyli też kimś, w kim możemy czuć się dobrze, bezpiecznie i myślę, że mamy też ogromną pewność, będąc przy niej, będąc z nią, że nic złego nam się nie stanie, że nie ma do nas dostępu zły, że to jest w pewnym sensie też taka nasza ochrona, kiedy ona nas schowa pod swój płaszcz. Ale tak teraz się zastanawiam, czy jakiś inny święty o tym nie mówił <laughs> i czy przypadkiem nie będzie tak, że do tego tematu jeszcze wrócimy. Pomyślmy dzisiaj, z czym, może z jakąś naszą trudnością, z jakimś smutkiem, z jakimś niedomaganiem, chorobą chcemy się schować, skryć w Maryi, w jej sercu i tam poczuć się dobrze i bezpiecznie.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
módl się za nami.
Matko Kościoła,
módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
módl się za nami.
Matko Nadziei,
módl się za nami.
Matko Nieskalana,
módl się za nami.
Matko Najczystsza,
módl się za nami.
Matko Dziewicza,
módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
módl się za nami.
Matko Najmilsza,
módl się za nami.
Matko Przedziwna,
módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
módl się za nami.
Panno Roztropna,
módl się za nami.
Panno Czcigodna,
módl się za nami.
Panno Wsławiona,
módl się za nami.
Panno Można,
módl się za nami.
Panno Łaskawa,
módl się za nami.
Panno Wierna,
módl się za nami.
Zwierciadło Sprawiedliwości,
Módl się za nami.
Stolico mądrości,
Módl się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławny pobożności,
Módl się za nami.
różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
bramo niebieska,
Módl się za nami.
gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pociecho migrantów,
Módl się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomożenie wiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za Nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.